Cześć, mam na imię Monika. Chciałam Wam opowiedzieć, dlaczego zainteresowałam się pszczelarstwem i dlaczego pszczele produkty firmy Forever. Więc może zacznę od tego, że pszczelarstwem zainteresowałam się, bo mam dwóch wujków pszczelarzy. Jeden wujek ma swoje dwie pasieki i już traktuje to jako bardziej pracę dodatkową, a drugi ma swoje ule bardziej hobbystycznie, właśnie widać się tutaj w tle. No i właśnie, temat jest taki, że wujek podpowiedział, że pyłek jest naturalnym produktem odczulającym. Zainteresowałam się właśnie tym tematem na tyle, że kilka lat temu posiadałam kilka swoich uli. No i też ze względu na to, że świeży pyłek ma jakby silniejsze właściwości. No i tutaj z takich ciekawostek to powiem Wam, że no miałam okazję smakować tego świeżego pyłku. Jest naprawdę on bardzo pyszny, wyczuwalny smak jest w ogóle takich świeżych kwiatów, więc bardzo fajna rzecz. No tak, no i co by tutaj dalej mówić? Może opowiem Wam właśnie, dlaczego pszczele produkty firmy Forever. Moja historia może z tymi produktami zaczęła się od tego, że u mojej córki były już kilka lat temu widać oznaki trochę niepokojące, a w okresie dojrzewania jej stan zdrowia pogorszył się na tyle, że potrzebne były hospitalizacje. No i leki, które miała przepisywane, jakby nie przynosiły zbyt wielkich rezultatów. I tutaj ja sięgnęłam może po jakąś szerszą wiedzę i napotkałam na swojej drodze właśnie osobę, która mi podpowiedziała, że z takich naturalnych też produktów, które mogą mi w tym pomóc, mogą być właśnie produkty tej firmy i był to właśnie aloes. Aloes, no właśnie, aloes wspomaga układ trawienny, tak? I oczyszcza organizm, dzięki czemu nabywamy większej odporności przed bakteriami. Dodaje on energii, działa przeciwalergicznie właśnie, reguluje poziom glukozy we krwi. Sprawdzi się właśnie przy takich osób, które cierpią na cukrzycę, problemy żołądkowe. Ogólnie przyspiesza procesy zdrowienia. Więc tutaj jakby to był ten produkt numer jeden, no, który zaciekawił mnie w ich ofercie.
No mogę Wam powiedzieć, że tutaj jakby dalsze moje zaciekawienie właśnie tymi produktami było dlatego, że no, produkt bardzo jej pomógł, tak, i na tyle, że no, nie ma tych objawów, które jej towarzyszyły, czyli jakieś silne biegunki, silne bóle brzucha, które budziły ją w nocy, dlatego byłam bardzo zadowolona i dlatego rozszerzyłam swoją wiedzę na temat innych produktów. No może zacznę właśnie od produktu, od którego zaczynamy tą historię, czyli jest to pyłek pszczeli. Tak jak już wspominałam, pyłek pszczeli ma świetny smak na świeżo, ale pszczelarze właśnie tutaj pozyskują go też w procesach suszenia według specjalnych norm, żeby zachowały oczywiście swoje właściwości i długotrwałość. Może opowiem, jakie pyłek też ma dodatkowe działania. Wpływa korzystnie na regulację apetytu, reguluje pracę jelit, działa wzmacniająco nasz organizm, reguluje ciśnienie krwi, wzmacnia naczynia krwionośne, sprawdzi się właśnie u osób mających problemy naczyniowo-sercowe, także gorąco go też polecam. Kolejnym produktem jest propolis, czyli kit pszczeli. Pszczoły używają go do uszczelnienia ula, żeby też nie ul był zabezpieczony przed bakteriami różnymi, tak? A tutaj można wspomnieć, jest fajnym, potężnym, naturalnym antybiotykiem pszczelim. Ma zdolności wzmacniające organizm, ale działa też przeciwzapalnie, przyspiesza gojenie. Ma szeroki zakres zastosowań, ale to jeszcze rozwinę w kolejnych postach. No i co ważne, tak jak wspomniałam, no jest naturalnym antybiotykiem, tak? A antybiotyki, jak wiemy, też mają swoje działania uboczne, one później nam mają pomóc, ale obniżają naszą odporność, a propolis właśnie nie ma takich środków ubocznych. Także w okresie zimowym jak najbardziej jest fajnym produktem.
No i właśnie, mamy jeszcze w ofercie krem aloesowo-propolisowy. I powiem Wam, że no ja go mam sprawdzone i jestem nim zachwycona, ponieważ już wspomniałam, moja córka wchodzi w okres dojrzewania i ma też problemy skórne, ale ja mam też trądzik różowaty na cerze, więc mamy go sprawdzone i bardzo fajnie działa, wysusza, matuje też właśnie podrażnienia. Używamy go też na przykład teraz, jak jest okres, był okres letni i wiadomo, że nasze stopy są narażone na różne też czynniki, które podrażniają, wysuszają nasze stopy, więc tutaj był rewelacyjny. Bardzo fajny produkt, polecam go bardzo. No i chyba taki też mój produkt, którym jestem zafascynowana. No, ja akurat znam się w temacie, tak, pszczelim i wiem, że mleczko pszczele to jest bardzo wysokiej jakości produkt, ponieważ no, ciężko go uzyskać, bo mleczko pszczele produkują pszczoły dla swojej królowej matki. Jest to taki jakby środek energetyzujący dla niej, ponieważ królowa matka znosi nawet do kilku tysięcy jajeczek dziennie. I przedłuża to jej żywotność też nawet 30-krotnie od zwykłych pszczół. Więc no to już samo o sobie świadczy, jak to jest produkt, tak? Mleczko pszczele jest takim produktem, który pomoże osobom w zapaleniach oskrzeli. Fajnie sprawdzi się u ludzi, którzy cierpią na migrenę, na nerwicę żołądka, w ogóle przy nerwicach jest świetnym produktem, ponieważ obniża poziom prolaktyny, tak? A prolaktyna jest takim hormonem, który bierze się właśnie u nas od stresu. Pomaga na różne schorzenia, na pęcherz moczowy. No ja go mam sprawdzone, powiem Wam, na sobie, tak, i na mojej rodzinie. Więc jak już wspominałam, moja córka wchodziła też w okres teraz dojrzewania i w tym okresie towarzyszyły jej różne zaburzenia nastroju, stała się bardzo nerwowa. I także mam sprawdzone to na niej, bardzo fajnie właśnie tutaj jej pomógł w takich początkowych jej przygodach właśnie w okresie dojrzewania.
No a to, co ja zaobserwowałam na sobie, to faktycznie jakby mam łagodniejsze lub wcale nie mam teraz migren przy mleczku pszczelim. Co jest tutaj dla mnie ważne, że produkty firmy Forever posiadają certyfikaty, które świadczą o ich jakości. Pozyskiwane są z pustynnych rejonów Stanów Zjednoczonych oraz Hiszpanii, gdzie partnerzy biznesowi dbają o system ekologiczny i wspierają populację pszczół. No właśnie, bo u nas w Polsce mamy problem z populacją pszczół, ponieważ całe pasieki pszczół potrafią obmierać od zatrucia pestycydami. No, powinno to być jakby w intencji rolników, tak, żeby robić opryski na swoich plantacjach w godzinach wieczornych, kiedy pszczoły mają niższą aktywność, lecz no nie wszyscy się do tego stosują. To też tutaj jest właśnie duży problem, jeżeli chodzi w Polsce o pestycydy. No tak, no i dodatkowo pszczoły, jeżeli nie obumierają od pestycydów, nie zatrują się nimi, to też przekazują w jakiejś części te pestycydy nam w produktach, tak, pszczelich, czyli w miodzie. Tutaj też właśnie chciałabym jakby podkreślić tutaj dla mnie przynajmniej ważną istotę tego. No chyba to tak będzie pokrótce, co chciałam Wam opowiedzieć o produktach i o mojej wiedzy. Jakby da większy aspekt zastosowań przekażę Wam w kolejnych postach, ale chciałam Was też zachęcić do obejrzenia kolejnego filmiku, gdzie pokażę Wam, jak wygląda pszczela rodzina od środka. Także pozdrawiam i zachęcam.